3, 2, 1. Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony rodzinka Flintstonów, Mikołaj Tatuś.
Ale nie krzycz.
Ale nie krzycz, kurde, dawno nas nie było, ale wracamy.
Nie krzycz.
Ale jedno pytanie jest do taty. Kukutki jakieś pisały do mnie mailowo, kokoszki twoje. Tyle widzek poznałeś, tyle widzów masz swoich, oni piszą, kiedy ty nagrywasz z tatą? No kiedy? No i teraz pytanie do ciebie, do mikrofonu. Gdzie ty byłeś, panie Jarosławie, gdzie pan był? Jakieś wczasy, Alpy, bardziej może w stronę letnie, a już coś...
Odpowiem, jaki jest czas teraz.
Tak, jaki jest czas?
Taka pora jest.
Taka pora. Trochę więcej może pan by się rozwinął.
Tu się nie ma co rozwinąć. Jest pandemia, metr ode mnie.
<laughs> A tak serio, witam wszystkich bardzo serdecznie. Lecimy z serią. Teraz będziemy na poważnie, było troszeczkę przerwy, wiemy. Tak jak tata powiedział, pandemii i tak dalej, były problemy, są nadal w sumie, ale my się nie poddajemy, lecimy dalej z materiałami. Teraz już nie będziemy przestawać, tylko jest jeden do was myk, prośba, żebyście pokazali lajeczki, subiczki i napisali w komentarzu kolejny pomysł na odcinki, bo tata zawsze mówi.
Napiszcie tak, żeby dał mi święty spokój, żebym nie musiał się wam pokazywać.
Ja ale tak serio, żebyście pokazali, co byście chcieli zobaczyć razem na naszym kanale. Dziś... Słuchajcie, wracamy tutaj do odcinka i już mówię, dlaczego po co są nam te trzy karteczki. Wymyśliłem dzisiaj grę, wyzwanie, kto ma lepszą pamięć z ojcem. Niby tata po 60.
It was at this moment that he knew.
Zaraz dostaniesz w pysk. 59.
59, dobra. <laughs> 59, 23 lata syn. No i dzisiejsza gra będzie polegała na jak najwięcej zapamiętania elementów z obrazka. Co się dzieje na całym obrazku? Mam 5 obrazków, mamy 3 kartki, będziemy odwrotnie raz, 2, 3, 4 na odwrót.
Tak zwany odcinek będzie rysunki małego Kazia.
O, rysunki mojego Kazia. Więc słuchajcie, lecimy i mam nadzieję, że będziecie do końca. Bang! Pierwszy obrazek, oczywiście przypomnę, jeszcze nie dopisałem. Każdy ma, mamy 30 sekund na obejrzenie, po 30 sekundach lecimy, zasłaniamy i lecimy z rysowaniem. Pierwszy obrazek, kocik, kot.
Ale daj mi tutaj.
No to zobacz, oglądamy.
Nie jest takie proste.
No, to nie może być proste, to nie może być proste, słuchaj. No to co chcesz, 5, 4, 3, 2, 1, lecimy. Nikt nie patrzy.
Ale czekaj.
Mamy minutę.
Ale mały rysuj.
Dobra, no nie, no i mamy minutę na rysowanie.
Kurde, nie pamiętam jak to było. Dobra. Ile minut minęło? No jeszcze masz chwilę. Dobra, czekaj, pierw sobie zobaczymy obraz. No więc elementy, ty masz pamięć, widzę jak małpa w wannie. Zobacz, ile ja mam elementów. Dobra, pierw przedstawmy co w ogóle, co ty narysowałeś, a zaraz pokażemy. Co jest, no?
Ja narysowałem tak.
Kota.
Kot, kot jest, to jest jeden.
No, jest kot, no.
Jeden.
Jeden, mamy kota, no.
Cztery zdjęcia.
No.
Raz, dwa, cztery zdjęcia.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Flakon perfumu.
Gdzie jest flakon perfumów?
Tu.
To nie jest flakon perfumów.
Co to jest?
To jest lampka.
No ja zrobiłem to jako taka lampka, no.
No dobra, niech ci będzie lampka, no.
No mam wszystkie elementy.
A ja mam tak. 4 zdjęcia, kota, dodatkowo lampki tu i tu, kota i bluzę. Więc wygrałem, patrzcie, tak wygląda moje. A tak wygląda ojca, ale jeszcze zdjęcie zrobimy do tego, żeby było łatwiej wrzucić wam na materiał. Bang, bang, bang. Trudne, niby takie łatwe jak się patrzy, nie? Ale zapamiętać? Ciężko, kurczę. Lecimy z drugim. Jest to mućka, oglądaj. 30 sekund. Też niby takie łatwe, nie? Ale zapamiętaj. Minutę równo. 3, 4. 37 sekund. Kurde. Chyba takie coś było. Dobra.
Ty mi tu nie zagląda.
Ja nie patrzę, no. Masz jeszcze...
Ty mi tu nie za...
Masz 18 sekund. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra.
Stop. No. No to teraz zacznę na obrazku. Czyli tak, krówka jak to mućka jest. Dobra, mamy pewnie tak.
To jest twój wygląd, to wygląda jak kot.
No i co? Ale tu chodzi o to, co by było. No dobra, ty masz, no w sumie ładnie narysować.
Dobrze, a co to jest?
Ale dobra, ogon je.
A co to jest?
Ja to myślałem, że to będą chmury były, ale nie było, ale...
No i co? To wymasz, to nie ma.
No wiem, ale trzy te policzyłem dobrze, trzy mam, nie? A, cycuszki miała, ja nie mam.
A tu cycuszki są!
Ale w buzi zrobię coś takiego, no.
Nie to, tylko kwiatek to jest. I zobacz, jest kwiatek?
No, kwiat.
Ja wygrałem.
No. Zobaczcie. Bućkę macie już na ekranie.
Ta twoja mućka to do kota podobna.
Elegancko. No dobra, tu chodzi, ja nie będę, wiesz, czy nie chodzi.
Moja to jest holenderka.
<laughs> O, a nie, ty to masz dobrą pamięć, ja ci powiem, ojciec, ty to masz...
Typowa holenderka. Pamięć jak małpa, 4 minuty.
Dobra, lecimy, 30 sekund, Mike Tyson. Coś w stronę ojca, co lubi, boks. W sumie to będzie dużo...
To jest trudne.
Znaczy wiesz, tu nie chodzi, bo tu chodzi jak najwięcej masz elementów, tu nie chodzi, że masz go jeden do jednego narysować, bo masz na to czas jak najwięcej elementów, że tam rękawice, tatuaż, to...
Dobra, dobra.
Rozumiesz? Dlatego ja się nie staram w elementy, bo minutę mamy na to, to jest... O.
No dobra.
Dobra, czekaj. 3, 4...
This child, that child, everything coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away,
Tu to ja już jestem noga.
Czekaj, w sumie tak. Dobra. Coś. No dużo, niby taki, niby mało elementów, ale tak dużo, nie patrzcie, ty.
Ale daj spokój.
10 sekund, 10 sekund.
Nie, wyłącz, ja już to...
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
To nie wygląda na boksera nawet.
A tu nie chodzi o wygód, to chodzi o elementy, pa. Bang, bang, bang. No co, Mike Tyson jak Mike Tyson, ale elementy. Jest tatuaż na twarzy, jest. Patrz co były. Zmarszczki. Są zmarszczki? Są zmarszczki. Tatuaż tu, jest tatuaż.
Ja też mam.
Ale ja pomyliłem się, bo myślałem, że miał tutaj, na nadgarstku firma zrobiłem wyżej. No ale to tyle. No a u ciebie jaki masz tatuaż? No dobra, to wiesz.
<laughs>
Tatuaż <laughs> jak tego kurę, jak gołąb, jak kaczkę.
Jak kaczkę.
No? Gdzie masz tatuaż?
No jak? Tatuaż, tu tatuaż.
Tatuaż? Dobra, jak same tatuaże. Ojciec, ty to jesteś polonista, stary.
No ale ty żeś narysował mi to ty.
Tu chodzi jak najwięcej elementów, ja ci nie narysuję w minutę. <laughs> Coś się śmieje.
Ja w przedszkolu lepiej rysowałem.
A tu chodzi o szybkość, jak najwięcej elementów. Ojciec.
Chyba alimentów.
Czwarty obrazek. 30 sekund, wy widzicie na ekranie. Niby prosto, nie? Takie łatwe, że tu auto, tu to, ale jednak wiesz, napisy, szczegóły różne są z dużo.
To jest trudne.
Dobra, lecimy. 3, czekaj. Stoperek, 3, 4. Czekaj, ładnie rysować tam zrobię, człowiek? No, nie patrz tylko na mnie, bo będzie patrzył, wszystko widać na odcinku.
No to narysowało, jak to wygląda. 15 sekund. 10 sekund. 4 sekundy. Sekund, dobra, koniec, stop. No, zobaczymy. No, auto masz, tu reklama jest, jakieś reklamiczki, dobra. A bo ja jakby zapamiętał jakąś tu reklamę, ale to by jaja, gdybyś to zapamiętał.
Nie, nie.
No też reklamy.
Jaja są, ale nie ma.
<laughs> Zobacz, ja zrobiłem tak. Ja zaczynam ode mnie, ja zrobiłem tą pustynię, że to są te od pustyni. Auto z reklamami. Kask, że trzyma. Tu, że ma ten czapkę.
To ja mam też szałkę.
Czapkę. Na koszulce, że reklamy, na spodniach też.
Kask.
Kask masz. No, ci powiem. O, ładnie, ładnie.
Tylko tu reklam nie mam.
Reklamy masz. Więc ostatni obrazek, moi mili. Mamy pyk, widzicie na ekranie. Ostatni. My jak dla dzieci mamy obrazki. 3, 4. Ja nawet nie pamiętam, jak to narysować, ale... Nie wiem, czy tam jest.
Ta kaczka wyszła.
No ty patrzysz ty masz to narysować zdrowie, ty masz to narysować elementy, a nie jak to wygląda, bo ja też nie narysuję ładnie, ale nie pamiętam już więcej rzeczy tam było. Nie wiem, jeszcze rzeczy. Malować można. Co tam jeszcze było? Ja nie wiem. Ale numer. Dobra, 15 sekund.
Nie wiem.
Już?
No.
Gotowy? Bang! No to patrz. Jednorożec, to jest, tak? No to uszy są, dwa kolce mam, uśmiechnięte niby jest.
To nie są kolce, tylko to jest ten, kość tego, nosorożca.
Kość nosorożca, ale zobacz, 4 i mam pod tutaj zmarszczki. Ogon jest. Wiadomo, że wygląda jak jaszczurka, no ale...
Tu jak kaczka wyszła.
Tu wygląda kalama. Klama jakby żarła. Ale elementów nie ma za dużo, ojciec. Dużo nie zapamiętałeś. Dużo nie zapamiętałeś.
Słuchaj, ja nigdy nie byłem Picasso.
<laughs> Ja tak samo.
Ja mogę jedynie na koniec narysować kaczora Donalda, którego pamiętam z przedszkola.
O, ja...
Z przedszkola pamiętam kaczora Donalda.
Ty tego nigdy mi nie rysowałeś. Ojciec, jak ładnie ty.
I fajeczkę sobie pyka.
<laughs>
Proszę bardzo.
Ty, ale ładnie, ja nie wiedziałem, że tak umiesz narysować, ojciec.
Kaczor.
No ładny z ciebie kaczor. Zobaczcie, jaki kaczor na koniec poleciał. Jaki kaczor na dole.
To moja praca dyplomowa.
<laughs> Więc byczki, śmieszny odcinek. Chciałem trochę śmiechu, trochę porysować, sprawić się teraz przy okazji ojca, jak z jego pamięcią. Mam nadzieję, że się podobało i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji na kanale, <laughs> czepek na głowę i jedziemy. No i najważniejsze, słuchajcie, teraz tak serio, żebyście napisali swoje pomysły w komentarzu, będzie nam łatwiej, będziemy wiedzieli, do czego mamy bić, z jakimi materiałami, bo teraz mamy trochę więcej, jak wiemy, wolnego, będziemy nagrywać więcej materiałów dla was. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Bye, bye, bye.
Do miłego.
Piona.